Ale jest tylnej? Nie! Czy przedniej? Nie! Z chodnej? Nie, nie, nie wolno. Ja tylko cosplayu we On nie chce! Czułem się od Ej, a gdzie chili Rosja? Ja wydaje się w klubie. Oni to robią. To jest Au! Gdzie To jest listko. Tak, jest poruszysz go teraz. Czemu? No bo nie ma jak. No, no, to jest ta. ]Yes, kamerę? To to też kamera. Nie, <uśmieniu> <ridexetara> no, no, Co? corps... nie, Lá